Dozwolone techniki na dzisiejszym turnieju. Balacha, kimura americana, trójkąt, duszenie krzyżowe. Nie ma gilotyny. Patrzcie honorowo, pamiętajcie, że tutaj na macie jesteście wojownikami. Wszyscy rozumieją? Dobra, klaśnięcie na trzy. Raz, dwa, trzy.
Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu władz samorządowych gminy Łęczna. Życzę Wam udanych startów i mogę w piękny, oficjalny sposób powiedzieć, że dziecięce Mistrzostwa Polski w brazylijskim jiu-jitsu uważam za otwarte. Powodzenia!
Dobrze, dawaj Dawidek, dawaj, obal sobie go! Na plecki go połóż, na plecki!
Piąteczka, gratulacje!
Dawid, jak się czujesz? Dobrze. Bum! Brawo! Przechodź to, przechodź to! Boczną zrób, boczną ładną, boczną ładną! Brawo! Boczną masz zrobić flip, pchaj sobie to kolano!
Kręć się do niego i wy... Nie daj! Nie daj! Żółw, zjeżdżaj dupą!
Kopnij kolano! Nie tak! Trzeba było kopnąć kolano. Jasne. Mocniej w tamtą stronę, mocniej! Lewe kolano, wychodzisz z tego! Wychodzisz z tego, Antoś! Tak jest, tak jest, na nią teraz wstawaj, Antoś!
pięć sekund, na spokojnie.
Podnoś się do góry, do góry!
Stopę na kolano, synu, odepnij!
Gratulacje, mogę dwa słowa do kamery?
Dwa słowa? To wszystko dla mojego trenera Majka Barana.
Okej. A co spowodowało w ogóle, że zacząłeś ćwiczyć ten sport?
Co zacząłem? Pasja, nie? Zawsze lubiłem sporty walki.
Oluś, wstawaj! Oluś, wstajemy! Dawaj, Oluś, jedziemy! Brawo!
O.
Będę przychodzić na trening.
Sponsorem głównym Mistrzostw Polski w brazylijskim jiu-jitsu jest Lubelski Węgiel Bogdanka S A, mecenas kultury i sportu na Lubelszczyźnie. Partnerem technicznym jest miasto Łęczna oraz burmistrz miasta Łęczna Leszek Włodarski, a także klub sportowy G K S Górnik Łęczna.
Gratulacje! Jak się czujesz?
Dzięki.
Może dwa słowa.
Super! Czekam teraz na nogi.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, zadowolony z siebie jestem. Pierwsze moje zawody.
Widziałem, że twój przeciwnik tutaj miał chyba jakieś problemy pod, pod koniec walki. Co tam się stało?
E, tą kimurkę zrobiłem troszeczkę.
Aha, rozumiem. Jakie plany na najbliższe dni?
Szkoła! Od poniedziałku tak naprawdę. Trenowanie.
Okej. Czujesz się silny?
No, silny, silny, ale... Nie, nie ma żadnego ale, super walka była.
A co ci sprawiło największą trudność w tej walce?
E, chwyty jego, za kołnierz. Najbardziej mi przeszkadzały.
Okej, okej. Dobry był przeciwnikiem? Godnym?
Bardzo dobry.
Okej. A skąd się wzięła w ogóle twoja zajawka na, na ten sport?
Znajomi ze szkoły właśnie mnie namówili.
Gratulacje i sukcesów.
Dzięki bardzo.
Powodzenia.
Dzięki.
Tak jest! Złap za nogę, złap za nogę! Do góry, ej, nie za włosy, szefie, mały! Zaraz go wyłysieję. Obróć się, Nikodem, obróć się! Nikodem, rączki pod nóżkę, pod nóżkę!
Sponsorami imprezy są Mleczarnia Piaski, Szkoła Pływania Szar, N A P, Edit Łęczna, Polska Fundacja Promocji i Wspierania Sportu O R L, Klub Sportowy Elita Gym, Przygotowanie motoryczne w sporcie High Score, Polmak, Komas, Danpol, Karol Travel. Fundatorem statuetek dla wyróżniających się zawodników oraz w klasyfikacji drużynowej jest Huta Szkła Advanex. Fundatorem upominków oraz nagród rzeczowych jest firma odzieżowa oraz produkująca suplementy diety Belton. Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Copacabana Łęczna.
Na razie w mojej wadze jestem wicemistrzem.